Razem można dużo więcej i właśnie dlatego trzy samorządy połączyły swoje siły. W piątek w sandomierskim hotelu Basztowym doszło do podpisania ważnego listu intencyjnego, który ma zwrócić uwagę na wspólne potrzeby miast i powiatów w nowej perspektywie unijnej oraz podczas podziału środków w ramach regionalnego programu operacyjnego. Taki dokument podpisali samorządowcy z Sandomierza, Staszowa i Opatowa. Podjęte działania mają się przyczynić szczególnie do wspólnego rozwoju i promowania tego, co w regionie najlepsze, a wspólna promocja turystyki, polityka senioralna, jak również tworzenie lokalnych inkubatorów spożywczych to tylko namiastka tego, o co chcą powalczyć trzy zjednoczone w siłę samorządy.
Przed nami nowa perspektywa finansowa na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Dzisiaj podpisujemy porozumienie ponad podziałami, tak jak pani wspomniała, trzech powiatów, czyli powiatu sandomierskiego, opatowskiego i staszowskiego. W, tych, w tym porozumieniu przedstawiamy swoje tak jakby postulaty, jeśli chodzi o naszą wizję dalszego rozwoju tych właśnie powiatów. Podpisujemy to w sześć osób, jeśli chodzi o powiat sandomierski z panem burmistrzem Marcinem Marcem, opatowski z panem burmistrzem miasta i gminy Opatów, Staszowski wraz z panem burmistrzem miasta i gminy Staszów. I, i przedstawiamy sześć postulatów. Mamy tu na myśli rozwój turystyki, przedsiębiorczości, rozwój bazy szkolnictwa zawodowego. Mówimy tutaj o opiece prospołecznej, mamy na względzie opiekę zdrowotną. Akcentujemy również nasze ambicje i też starania, aby powstała trasa szybkiego ruchu. Mam tu mowę o drodze S siedemdziesiąt cztery, wiele, wiele innych zagadnień, które również komponowują się w specyfikę naszych też gmin. Chcemy, aby ten nasz głos tutaj, który się dzisiaj zabrzmi i będzie przekazany w formie papierowej i trafi następnie do zarządu województwa, miał też znaczenie przy podziale środków na kolejne lata, jeśli chodzi o nowe R P O, które przed nami, i abyśmy mieli pewną kopertę finansową dla rozwoju właśnie tych trzech powiatów.
O potrzebie i korzyściach takich działań oraz perspektywach, jakie dają połączone siły, mówił burmistrz Marcin Marzec.
Po kilku spotkaniach takich roboczych doszliśmy do wniosku, że tak jak pani redaktor mówi, duży może więcej, łączymy się, podpisujemy porozumienie pomiędzy samorządami po to, żeby w przyszłości aplikować w nowej perspektywie finansowej ze środków zewnętrznych, ponieważ wiemy, że projekty będą przyznawane dla grup samorządów, dla wielu gmin, dla związków gmin i łatwiej będzie się prze-, przebić o, o takie środki związkowi gmin niż pojedynczym podmiotom, pojedynczym jednostkom samorządu terytorialnego.
Grzegorz Orawiec, prezes Zarządu Ośrodka Promowania Przedsiębiorczości w Sandomierzu, przyznaje, że pierwsze pomysły na mobilizację sił już są. Jak przyznaje, konkretne wymiary przyniosłoby wdrożenie przedsiębiorczych i promocyjnych działań w zakresie przetwórstwa spożywczego, których obecnie brakuje.
Są pierwsze pomysły konkretne współpracy, przykład przetwórstwa spożywczego, produktów lokalnych, tego, że możemy rozwinąć sieć lokalnych inkubatorów spożywczych razem z takimi spiżarniami, sklepami, żeby te produkty promować, bo są narzędzia prawne, jest ustawa o rolniczym handlu detalicznym, a brakuje jeszcze takich działań przedsiębiorczych, promocyjnych, a to by dało bardzo konkretne wymiary.
O plusach, jakie przyniesie piątkowe porozumienie samorządowców, szczególnie w zakresie możliwości dofinansowywania inicjatyw, mówił Marek Jońca, członek zarządu województwa świętokrzyskiego.
Niezwykle ważne dzisiejsze spotkanie, konferencja, dlatego że powstaje taki mini region y, trzech powiatów. Każdy wprawdzie o, o zróżnicowanej strukturze y, wytwórczej, czyli sandomierskie sadownictwo, warzywnictwo, w szerokim pojęciu rolnictwo opatowskie, ale również przemysł staszowski. To wszystko powoduje, że ma sens organizowanie się, połączenie sił co do przyszłych, przyszłego rozwoju. To jest niezwykle ważne.
Podpisany przez samorządowców list intencyjny skutkuje powołaniem Rady Społeczno-Gospodarczej, która będzie odpowiedzialna za realizację podjętych działań i inicjatyw.